W małżeństwie mężczyzna musi być dawcą, ale nie tylko pieniędzy. On musi dawać świadomą ochronę. Ona potrzebuje wiedzieć, że jest bezpieczna. Nie chodzi tylko o dom, rachunki czy zakupy. Chodzi o emocjonalne bezpieczeństwo. O to, czy przy tobie może zdjąć zbroję, czy może się rozluźnić, być sobą, całą sobą. Jeśli kobieta musi ciągle analizować, czy może ci zaufać, jeśli nie wie, czy jest, jesteś obok, gdy najbardziej potrzebuje, to ona się nie otworzy. Nie będzie prawdziwej bliskości. Zacznie się wycofywać z dnia na dzień, coraz ciszej. I zanim się zorientujesz, będzie tylko dystans, bo kobieta, która nie czuje się chroniona, nie może się naprawdę oddać. Ale kiedy wie, że jesteś, że trzymasz ramę, że jesteś oparciem, wtedy może oddać ci serce, ciało, emocje, wszystko. Bez strachu, bez barier, z ufnością. To właśnie wtedy relacje stają się prawdziwe. Nie czekaj, aż będzie za późno. Zadbaj o przestrzeń, w której oboje możecie być sobą. Zostaw serce, jeśli czujesz, że dziś tego właśnie brakuje. Udostępnij, może ktoś inny potrzebuje to usłyszeć i zaobserwuj mnie, jeśli chcesz budować relację, która leczy, a nie rani.